Ile? dwieście sześćdziesiąt osiem stopni? To się tak nagrzało, że się roztopiło całe, no i już gniazdko nie działa. Więc wygląda, że jak to będzie w takiej pozycji...
A druga rzecz to e, lampka, którą muszę odkupić Michałowi do samochodu.
O nie! Zbiłeś coś?
No teraz jak parkowałem.
Paczka, paczka, kolejna paczka, uuu, wir paczek, uuu. A tak na serio, Darek Markowski, jeden z moich widzów, dziękuję Darku, przesłał mi bardzo fajną, no przede wszystkim potrzebną dla mnie rzecz. To jest taki bajer. To się pompkę wody, znaczy wodę, którą pompa pompuje, podłącza się tutaj i to reguluje ciśnieniem, czyli tak długo będzie pompka pompowała wody do układu, aż osiągnie jakieś tam ciśnienie. A to jest taki zbiorniczek wyrównawczy, żeby to jeszcze lepiej pracowało. Dziękuję, e, Darku. Słuchajcie, czajnik nam się zepsuł. To znaczy nie czajnik. Chodzi o to, że ten czajnik pobiera na stałe, jak grzeje, tam chyba od trzynastu do osiemnastu amperów, nie pamiętam. A gniazdko, które miałem, było dziesięcioamperowe. I teraz patrzcie, co się stało. Tu był ten dzyngel, to się tak nagrzało, że się roztopiło całe, no i już gniazdko nie działa. Więc pamiętajcie, że te tanie gniazdka mają tylko dziesięć amperów. I jeżeli, wiadomo, podłączycie urządzenie na dwie minuty, to jest ok, to ono się nie przegrzeje. Ale my to po prostu pracowało bez przerwy, non stop, non stop, grzało cały dzień, całe dnie. Więc jak to grzało bez przerwy, no to w którymś momencie kabel się po prostu przetopił, to znaczy te gniazdo się wytopiło. Idzie, idzie, idzie. Nie ma gniazda. Od razu są krokodylki i tyle. Tam będzie prosto pod akumulator podłączane. I od razu sprawdzę, ile to amperów zjada. O, proszę, to piętnaście prawie. Nic dziwnego, że dziesięcioamperowe gniazdo się stopiło. A więc tak, wszystko, całą rdzę wyciąłem do zera. Po prostu wszędzie, gdzie była. Gdzie się tylko tam dało, dojechałem od tyłu, od przodu, powyrzucałem. E, potem przejechałem tym środkiem A P P i rzeczywiście dobrze działa, bo rdza zaczęła, tam jak są takie tyci malutkie, jak już nie mogłem do tego dojść, no to te A P P zżarło wszystko, co mogło, więc no jedyne, co mogłem zrobić, to użyć żywicy epoksydowej, nałoża-, nakładałem warstwami, szlifowałem. E, nigdzie nie ma nawet tam szpareczki, wszystko jest na gładziutko zrobione, po prostu nawet kropelka wody nie ma gdzie się wślizgnąć. No i na końcu teraz to jeszcze, e, zamaluję, A P P nałożyłem chyba dwukrotnie, już nie pamiętam, czy trzy nawet. E, no i tyle, no.
Proszę o litość dla mnie tutaj w komentarzach, ale na tą chwilę tyle jestem w stanie zrobić sam. Zobaczymy nawet z ciekawości, co się stanie za dwa lata, jak będziecie jeszcze oglądać mój kanał. <laughs> A, a może za dwa miesiące to już wyjdzie. Nie wiem, ale ja jestem dobrej myśli. Widziałeś, co leży na stole?
Tak, widziałem. Dostaliśmy... E, tak? Dostaliśmy, dobrze mówię?
No tak, od Krzyśka Jaworskiego.
Od Krzyśka Jaworskiego dostaliśmy farbę. Może jak coś nazwę nie tak jak trzeba, to, to upomnijcie mnie. E, Raptora. Farba, która po prostu e, trzyma samochód w kupie.
<laughs> I rdzę chyba w kupie też.
I rdzę w kupie, tak. Ona ma y, podkład y, prześmiewczo, e, rdzę. <laughs> Nie, no tak całkiem poważnie to e, pytanie. Chcemy pomalować nią dach, żeby zabezpieczyć. Umyć i pomalować dach. Czy to dobry pomysł, czy nie? Co to? <laughs> Halo? Cześć chłopaki. Ostatnio widziałem, że potrzebujecie podpór do sklejki i ścisków. Zagadałem z firmą PIHER. PIHER postanowił wesprzeć wasz projekt i przekazał parę sztuk. Pło! Pło! O! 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 <laughs> Dzięki.
Zabieram się za szyberdach, bo muszę zrobić jakąś formatkę, którą odrysuję sobie potem na suficie w samochodzie. Więc wziąłem karton i będę się starał zrobić coś, no, żeby zadziałało. Mam nadzieję. Ostatecznie wyszło tak. No i zaraz to odrysuję jeszcze na górze auta. Odrysowałem, zaznaczyłem sobie jeszcze wycięcie. <laughs> To Rafał napisał już wcześniej. Będzie git. Pisaliście mi w poprzednim odcinku, to znaczy pod odcinkiem w komentarzach, że tu była za mała dziura. Ja tam rozwierciłem dużo większą dookoła i wypełniłem to takim klejem, który na taką gumę fajną zastyga. Więc teraz jest już dużo większa dziura i jeszcze jest wszystko zalane tym klejem, więc to stworzy taką dużą gumę jakby wokół tych kabli. Teraz chyba powinno być dobrze. Dziękuję, że czuwacie nad moją instalacją. E, tutaj mam takie fajne pojemniki, Rafał kupił, tu można wszystko sobie odmierzać. E, trzeba dać tej farby i dziesięć do piętnastu procent utwardzacza wymieszać. I tyle. Podobno to jest naprawdę twarda, dobra farba.
Ostatecznie to jest tylko zabezpieczone farbą już na sam koniec, po to, żeby po prostu to dalej się nie psuło. To nie wiem, jak to powiedzieć, tymczasowe. Jak dojdziemy do momentu, w którym będziemy tego busa e, po prostu upiększać ze strony wizualnej, oklejać czy malować, bo jeszcze do końca też nie wiemy, to wtedy tym się zajmiemy, ale do tego czasu zostanie tak, żeby po prostu dalej nie, no to nie postępowało. Jedziemy z paczkami, jest ich dzisiaj trochę. A to jest do e, zbiornika na wodę. Mam przejście przez zbiornik dziesięć milimetrów, to Wam pokażę w odcinku e, no, o zbiorniku i o wodzie. E, mam metr rury wlewowej czterdzieści milimetrów, też Wam opowiem potem, dlaczego taka, a nie inna. E, mam przejście przez zbiornik właśnie na taką rurę czterdzieści milimetrów. Zaciski do tej rury. No i najważniejsze chyba z tego wszystkiego to jest wlew. Są różne wlewy od pięćdziesięciu złotych do dwustu i kupiłem taki najdroższy ostatecznie, bo taki wlew ma Kiki Świat, Kamil, pewnie kojarzycie. Dzwoniłem do niego, pytałem się, czy to jest wlew, że warto go kupić, czy, czy bawić się z tymi wszystkimi lejkami, innymi rzeczami. I on powiedział, że on jest super, że mu się sprawdza. Co prawda ten lejek już zgubił, ale chodzi o to, że tutaj otwieramy. Oj. Nie musimy mieć lejka, wyciągamy to, obracamy jakby w tą, w tą pozycję i możemy wlewać wodę. I to wszystko no, wydaje się być fajne przede wszystkim. I, i Kamil powiedział, że był bardzo użyteczny. On już to zgubił, e, więc teraz jest gorzej. Ale tamte inne lejki miały jakby pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Ja wam zaraz tu pokażę na przebitkach takie wlewy. Więc zaufałem opinii, zaufałem opinii człowieka, który z tego korzystał i kupiłem taki sam. E, przejście przez zbiornik trzydzieści złotych, te wielkie. Przejście przez zbiornik e, małe, nie wiem ile. A jest dwadzieścia pięć złotych, wąż dwadzieścia dziewięć złotych za metr. No i ten cały, te, te, jak to się mówi, no wejście w wlew sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. A, czyściki do pianek. I to jest ciekawa rzecz. Klej, uszczelniacz do betonu. To ma być, ee, Boże, jak to się nazywa? Wodoszczelny, z tego co kojarzę, bo myśleliśmy, żeby e, użyć to do łazienki, ale będziemy to niedługo testować.
Tu do piankowania. O tym będziemy rozmawiać na odcinku, bo mieliśmy mały problem z piankowaniem ostatnio, ale to będzie osobny odcinek, który będzie opowiadał o piankowaniu po prostu. Więc kupiłem dwa nowe pistolety, jeden zwykły metalowy, taki jak zawsze, a drugi, bo tam z metalowymi mieliśmy problem, jest teflonowy, podobno lepszy, zobaczymy. Bo wyszło, że mi brakuje. Dwa kable, bo niestety nie starczy mi. Dwa są? Są dwa. Mają dwa metry. No i jeszcze jeden zestaw końcóweczek. Zobaczycie, jak będę montował solar. I jeszcze więcej czyścików. Powiem wam, te czyściki, tak się mówi, że o pianki, pianki, kupić pianki, ale tych czyścików to naprawdę schodzi dużo. No chyba że wszystko zrobicie na raz, po prostu jesteście w stanie raz wszystko zapiankować i finito, ale to tak nie działa, bo trzeba to w jakichś tam małych warstwach nakładać. No i tyle, i tych czyścików schodzi naprawdę dużo. E, zabieram się właśnie za beczkę. E, pewnie czasami będziecie się zastanawiać, dlaczego skaczemy z tematu na temat. No ale to tak jest, czasami Rafał ma czas, czasami ja, czasami mamy razem, czasami Rafał potrzebuje zabrać samochód, czasami ja. No i po prostu wykorzystujemy ten czas, który mamy, a nie zawsze możemy robić wszystko, bo czasami potrzebne są dwie osoby. No i tak jak teraz, no zacznę robić beczkę, a skończę ją kiedyś, ale przynajmniej pokażę wam mój zamysł. Pierwsza rzecz, która mnie zastanawia, to to, bo wlew będzie troszeczkę wyżej niż beczka, co jak zobaczycie na samochodzie, trochę będzie, no, problematyczne, bo ja będę musiał na krzesełko wchodzić, żeby wlewać wodę do tej beczki, ale wolę, żeby to było w pionie, żeby wszystkie połączenia były tutaj na górze z małym ciśnieniem. Po prostu boję się, że to się kiedykolwiek wyleje. Druga sprawa jest taka, że zastanawiam się, czy jak ta woda z beczki będzie się tutaj cofać do tego lejka, bo samochód będzie się przechylał, to czy ten lejek jest wodoodporny, w sensie wodoszczelny. O, ja go zaraz zamknę, tak? Wleję wody tędy i zobaczymy, czy będzie wy, wylatywać. Tutaj taśmą zakleiłem tam, gdzie są śrubki, bo, bo tam będą śrubki. Zobaczymy, czy ta woda leci. Wlałem wodę. I co? A i leci. A którędy? A tu wszędzie dookoła. No dobra. To już wiem przynajmniej, że to nie jest wodoszczelne. A ta uszczelka tam jest tylko tak sobie dla hecy, żeby wydawało się, że chroni. Chociaż czekajcie, bo zauważyłem, że tu z góry, o tu, jest dziurka na te zamknięcie. E, więc jakbym teraz zobaczył, że wleję tu wody i zamknę, ale będę trzymał w tej pozycji. Jestem ciekawy, czy wtedy woda będzie wylatywać. Teraz kapię tylko przez zamek, więc wygląda, że jak to będzie w takiej pozycji, to będzie broniło w jakimś stopniu przed wylewaniem się tej wody ze zbiornika e, na zewnątrz. W jakimś tam stopniu, bo może tylko przez zamek i przez górę wylatywać, a przez dolne części już nie. Wlew wody chcę umieścić tutaj.
I to wszystko. Tylko beczka nie jest idealnie płaska, więc tutaj to nie będzie tak dobrze dolegać, a tu jeszcze trzeba będzie zrobić pewnie jakąś uszczelkę. Dlatego zobaczycie zaraz, jaki mam pomysł. Najpierw rozgrzeję kawałek beczki i zobaczycie, co potem się stanie. I teraz ten plastik powinien się ładnie wypłaszczyć w tym miejscu. No i tak uzyskaliśmy spory, płaski kawałek, przez który będzie mógł przejść nasz wąż, to znaczy połączenie tego węża. Plan jest taki, bo tak normalnie to dają tu jeszcze uszczelkę. Nie wiem, dlaczego tu uszczelki nie było. Chcemy to najpierw wygrzać, bo to teraz na styk wchodzi. Jak będzie dobrze wygrzane, to to wkręcimy. Z tej strony jeszcze po jakiegoś uszczelniacza położymy i, no i chyba będzie dobrze. No, jeszcze użyliśmy tego takiego kauczuku syntetycznego. No powiem Wam, super. Czułem właśnie, jak to było podgrzane, jak jeszcze to skręcałem od tyłu nakrętką, że to tak super się do siebie dopasowało. No, wydaje mi się, że to jest nieśmiertelne. No i teraz jeszcze przez pokrywę przeprowadzę. Tutaj będzie pompka wody od spodu, dostarczała wodę do, do systemu. No i oprócz tego jeszcze będzie odpowietrznik oraz kabel z prądem do pompki. Tylko nie wiem, czy mam dławiki, czy już przyszły, muszę sprawdzić. Przejście przez pokrywę będzie już prostsze, nie trzeba, bo jest jakby no powierzchnia przede wszystkim jest płaska, więc jedziemy. Mierzyłem suwmiarką, wychodzi, że to będzie jakieś dwadzieścia milimetrów, więc wiercę tym. I ostatecznie o właśnie takim pilnikiem najlepiej tą dziurę się powiększało. To było najprzyjemniejsze. No i chyba najskuteczniejsze też. No tutaj jak widzicie jest uszczelka, więc no łatwiej, kurde. Nie wiem właśnie dlaczego tam nie było tej uszczelki. Trzeba było tak kombinować. Nie mam pojęcia, co oni tam wymyślili. I wtedy tutaj pyknę krętka i wkręcamy. I to będzie odpowietrzenie teraz, czyli odpowietrzenie zrobię z węża dziesięć milimetrów w środku i użyję do tego dławika, przez który ten wąż przejdzie, a potem go zacisnę. Zaraz zobaczycie.
No i wyszło tak. I tutaj tak. Pyk. I ostatecznie to będzie tak, że tutaj włożę właśnie ten wąż i go tutaj ładnie zdławię, czy jak to powiedzieć. No teraz nie będę tego tutaj tak trzymał. Tak, więc wyjmuję. Niestety nie mam małego dławika, żeby zrobić jeszcze e, przejście dla zasilania pompki, ale jak tylko przyjdzie, to dokończę. Tak to będzie wyglądało, jak ten dławik będzie już poprawny. To będzie szło, już sobie tak wymierzyłem pi razy drzwi do, do dna, do dna beczki. Jeszcze tylko myślę, jak to zrobić. Może wy mi coś podpowiecie, żeby to tam zawsze najlepiej dotykało dna i żeby było w pozycji prostej. Nie wiem, jeszcze nie mam na to na tą chwilę pomysłu, ale coś tam się wymyśli. Rafał wrócił z przejażdżki samochodem i odkrył...
Dwie rzeczy. Po pierwsze, dwie.
Dwie?
Tego się Michał nie spodziewał. Dwie. Pierwsze to coś nam śmierdziało. Myśleliśmy, że to sprzęgło, ale okazuje się, że koło przy kierowcy po lewej stronie jest gorące, jest po prostu gorące i czuć smród. A druga rzecz to lampka, którą muszę odkupić Michałowi do samochodu.
O nie! Zbiłeś coś?
No teraz jak parkowałem.
Nie.
Znaczy wyskoczyła z tych, się połamała.
Wie...
Ta obrysówka.
Większość wypadków dzieje się już prawie pod samym domem.
No, no. A jak kamper jest domem, to co?
To jest wiecznym wypadkiem. Hmm.
Popsułem.
Boże, jak ciepło, jak, jak przy piecyku. Ile? dwieście sześćdziesiąt osiem stopni? To chyba za dużo jak na hamulce. A to inne koło? dwadzieścia, pięćdziesiąt. No to jest jakaś tam różnica. <laughs> Moi mili. No i teraz pytanie na koniec, jak zawsze. Co myślicie o tym zbiorniku, o tych połączeniach? Eee... No i co tam się wam wydaje z tym hamulcem? Te, te, te prawie trzysta stopni to chyba za dużo i nie wiem, czy całą szczękę tą hamulcową muszę wymienić, czy tylko właśnie jakieś reparaturki, czy, czy to wystarczy jakoś tam przesmarować. To tyle. Dzięki wielkie za, za wszystkie komentarze, za to, że pomagacie mi, poprawiacie moje błędy. Myślę, że wspólnymi siłami zrobimy coś, co będzie w miarę dobre. No, widzimy się już niedługo. Będę montował teraz, już wydaje mi się, że tym razem się uda, bo to też wszystko zależy od pogody, te panele słoneczne na, na dachu i jeszcze okno dachowe. To co? Do zobaczyska. Hej!